Cześć, witam Cię i zapraszam na drugi odcinek z cyklu Poezja po robocie. Na wstępie chcę podziękować wszystkim za wskazówki odnośnie tego, jak to powinno zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Założyłem bloga, na którym będę publikował teksty, które czytam w tym programie. Jeżeli ktoś chce sobie przeanalizować, to będą one na blogu. A teraz przejdę już do dzisiejszego odcinka. Pierwszy wiersz nazwałem Edinburgh. Edynburg. Nie słyszałem o tym mieście sporo. Mieszkańcy zwą je Edinburgh. Fonetycznie słychać różnicę sporą. Tak jak akcent szkocki z morą, swoje prawa rządzą tą metropolią. Walter Scott jest tam uczczony, pod swą monumentalną wieżą stoi. Są pomniki Wallace'a i Bruce'a i twierdza na wzgórzu armatami okuta. Lecz mury zamku nie słyszały, huku dział nigdy nie odczuwały. Nie było walk o to miasto. Cromwell zdobył je dyplomatycznie, gdy czas pierwszy był już ścięty. Piękne miasto, piękna zatoka, potęga widoku. Na zamku doznałem szoku, gdy na północ ponad zatoką widziałem domy rozciągające się poprzez morskie kończyny. Tu na spacer wśród przepychu puściłem się w dół królewską ulicą, aż do granic jej mości rezydencji. Na prawo od niej jest klif, na który zapragnąłem wejść, lecz czas nie pozwolił. Polubiłem te domy, jeszcze wrócę w te rejony. Edynburg 2014. Dokładnie wiersz został napisany w autobusie z Edynburga do Dunfermline, gdzie też mieszkałem w tamte wakacje w 2014. Ok, kolejny wiersz pod tytułem Przekrocz umysł. Na pochybel wyuczonym przyzwyczajeniom, który czas dzierżysz? Teraz, przyszły czy przeszły? Skąd te efekty przegięcia twej percepcji? Wciąż się męczysz, czy spijasz nektar dobrych chęci? Chcesz radość i szczęście odczuwać przy każdym zakręcie? A może je mylisz z przyjemnością egotycznej chwili? Wbrew twej elokwencji spróbuj oddać się esencji, bo z niej wyssany, przerobiony i zaprogramowany. Widzisz odpadki, plew z ziaren prawdy, ten umysłu ochłap przyjmujesz jako rzecz boską. Przyjdę z pomocą, wszystko jest przepełnione mocą. Wolą miłości, wdzięcznej teraźniejszości, a nicość gości jedynie w twej wyobraźni. Nie ma przyszłości i nastał kres przeszłości. W tej właśnie chwili kombinacji doskonałości przelewa się przez ciebie rzeka rzeczywistości. Panta rhei, carpe diem. Obyś nie zapomniał, w jakim czasie żyjesz, teraz i tylko teraz. Napisany w Gostyniu w 2018 roku. Kolejny tekst o depresji. O depresjo, kiedy znów mnie odwiedzisz? Pośpiesz się, chodź szybko, bo już prawie odwykłem. Co ja bez ciebie zrobię? I co ty beze mnie poczniesz, gdy już rzucę odwłok z młodości i przestanę w tamto wierzyć? Lecz ten ból trzeba przeżyć. Po rozstaniu na dwóch krańcach drogi staniem, ty w przeszłości, ja w radości.
Potem tylko trupi odór i przez wieczność niech się bielą kości. Ale musiałem mieć dobry humor, jak to pisałem. <laughs> Napisałem w 2015 w Leamington Spa. I na koniec coś bardzo świeżego, napisane kilka dni temu na spacerze. Kreatorzy. Pokój z wami, między mordami, szerzmy swą radość, jak maniakalnie zdesperowani. Wciąż tacy sami, a jednak ciągle się zmieniamy. Nosimy pokój w sercu i butę w zaciśniętej pięści. Dość już tych twardych lekcji, dość, powiedzmy stop, bo po co nam kosmiczne loty, skoro tu na ziemi krew ludzka się czerwieni. Zmieńmy wreszcie coś. Wyrwijmy się z tego korowodu morderstw. Zobacz, jaki żołnierzy odsetek po misji sam sobie życie odbiera. Wiem, liczby liczbami, a my się w swych podziałach taplamy, lecz taplać się przecież każdy może. Byleby to taplanie nie stało się nakazem Bożym, gdyż Bóg mój w niczym mi nie rozkazuje. A twój? Czy go w ogóle rozumiesz? Czy pojąłeś te prawa, które przez całe życie ci wykłada? Co dajesz, to dostajesz, co bierzesz, to oddajesz. Bo wszechświat w swym chaosie równowagi jest skory cię wspierać, w cokolwiek byś się nie bawił, więc baw się mądrze. I uważaj, o co prosisz, bo nim się obejrzysz, to może stać się twym losem. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało i do nas zobaczenia kolejnym razem.